Myszka Zuzia leżała już w swoim łóżeczku. Zęby miała umyte bardzo dokładnie, tak jak lubiła. Piżamkę miękką i ciepłą, a światło w pokoju było przygaszone, żeby nie raziło w oczy. Kołderka delikatnie otulała ją od stóp aż po ramiona, a w powietrzu unosiła się cisza. Taka kojąca cisza, która mówi, że wszystko jest na swoim miejscu. W pokoju myszki Zuzi nie było teraz niczego, co trzeba byłoby jeszcze zrobić. Wszystko już się wydarzyło. Słowa zostały wypowiedziane, zadania zrobione, a dzień powoli szykował się do odpoczynku, zupełnie tak jak ona. Nawet zegar tykał ciszej niż zwykle, jakby wiedział, że to już pora na sen. Myszka Zuzia poprawiła poduszkę i ułożyła się wygodniej. Lubiła ten moment najbardziej. Chwilę tuż przed zaśnięciem, kiedy mamusia leżała obok i tuliła ją czule. Wystarczyło leżeć i oddychać spokojnie, czując, jak ciepło kołderki i miękkość łóżeczka pomagają odpocząć. Kiedy zamykała oczka, zawsze robiła to samo. Najpierw brała spokojny wdech, a potem jeszcze spokojniejszy wydech. Wdech i wydech. Pozwalała, żeby myśli same przechodziły przez jej głowę. Nie spieszyła się z nimi. Wiedziała, że w tych wspomnieniach dzień i tak przyjdzie do niej cały, dokładnie taki, jaki był. Kiedy świat milknie, a oczy są już zamknięte, najłatwiej jest wrócić myślami do wszystkiego, co wydarzyło się od samego rana. Myszka Zuzia lubiła wracać myślami do całego dnia, do wszystkiego, co się wydarzyło od rana aż do wieczora. Zamykając oczka, pozwalała, żeby wspomnienia pojawiły się same, jedno po drugim, spokojnie, bez pośpiechu. Kiedy leżała spokojnie z zamkniętymi oczkami, obrazy zaczęły wyświetlać się w jej myślach. Najpierw bardzo delikatnie, jakby ktoś rysował je miękką kredką, a potem coraz wyraźniej, jeden po drugim. Dokładnie w takiej kolejności, w jakiej wydarzyły się tego dnia.
Zobaczyła poranek. Ten sam, który wydawał się teraz tak dawno temu, choć minęło zaledwie kilka godzin. Poranek przywitał ją cichym światłem i obietnicą, że to będzie dobry dzień. Taki, w którym wszystko dzieje się trochę wolniej, a rzeczy, które zwykle są zwyczajne, nagle wydają się ważniejsze. Świat za oknem był jeszcze spokojny. Powietrze było świeże, jakby noc dokładnie je posprzątała i zostawiła po sobie porządek i ciszę. Światełka, które wisiały tu i tam, mrugały leniwie, jakby jeszcze nie do końca się obudziły. Nawet chłodniejszy grudniowy dzień miał w sobie coś miękkiego i ciepłego, jak świat otulony niewidzialnym szalem. Myszka Zuzia nie wyskoczyła z łóżka od razu. Przez chwilę leżała, słuchając dźwięków domu, cichych kroków rodziców, przytłumionych głosów, delikatnych odgłosów, które mówiły, że wszyscy są blisko. Lubiła te pierwsze chwile po przebudzeniu, kiedy świat jeszcze nie zdążył rozkręcić się na nowo. Już wtedy w powietrzu było coś niezwykłego. Coś, co czuło się nie tylko w domu, ale wszędzie dookoła. Jakby cały świat wiedział, że zbliża się wyjątkowy okres. Czas, kiedy ludzie częściej się uśmiechają, częściej myślą o innych i zatrzymują się na chwilę, nawet jeśli zazwyczaj bardzo się spieszą. Myszka Zuzia wiedziała, że to jeden z tych dni, które chce się zapamiętać. Narzuciła na siebie cieplutki szlafrok i powoli podeszła do okna. Zatrzymała się na moment, a potem wyjrzała na zewnątrz. I wtedy uśmiechnęła się od ucha do ucha. Na ten widok czekała bardzo długo. Marzyła o nim od wielu dni. O tym, że obudzi się rano i zobaczy, że cały świat przykryty jest białym puchem. I tego poranka dokładnie tak było. Śnieg leżał wszędzie. Na ulicy, na dachach, na drzewach i na ogrodzeniach. Wszystko wyglądało inaczej, ciszej, jakby świat mówił szeptem. Ulica była udekorowana śniegiem, a rozwieszone świąteczne światełka odbijały się w nim miękko i spokojnie. Ich blask tańczył na białej powierzchni, tworząc małe, migoczące plamy światła.
Myszka Zuzia mogłaby patrzeć na to bardzo długo. Po drugiej stronie ulicy sąsiad odśnieżał ścieżkę przed domem. Kiedy zobaczył ją w oknie, zatrzymał się na chwilę i radośnie jej pomachał. Myszka pomachała mu z powrotem, czując w środku ciepło, które pojawia się wtedy, gdy ktoś się uśmiecha tylko po to, żeby sprawić tobie radość. Nie wszystkie domy na ulicy były udekorowane. Niektóre wyglądały zupełnie zwyczajnie. Ale domek myszki Zuzi i jej rodziny w tym roku był wyjątkowy. Włożyli w to dużo pracy. Zawieszali światełka, poprawiali dekoracje i sprawdzali je kilka razy, choć wszystko było już na swoim miejscu. Myszka Zuzia pamiętała, że trochę się wtedy napracowali, ale było warto. Każdego poranka widok ogródka i domu pełnego światełek dawał jej tyle radości. To była ich mała magia, którą stworzyli razem. Jeszcze przez chwilę zachwycała się widokiem za oknem. Patrzyła na biały puch, migoczące światełka i spokojną ulicę, jakby chciała zapamiętać ten obraz na bardzo długo. Potem wsunęła stopy w puchate kapcie, zasłoniła firankę i odwróciła się w stronę drzwi swojego pokoju. Kiedy je otworzyła, od razu poczuła, że w domu pachniało świętami. To taki szczególny zapach, który otula od środka. Pomyślała, że to mama musi piec ciasto korzenne. Zeszła schodami na dół. W domu było przytulnie i spokojnie. Powietrze niosło ze sobą znajome aromaty, a dom budził się powoli, bez pośpiechu. Z kuchni dochodziły ciche odgłosy. Delikatne stukanie, szelest papieru, spokojne kroki. To były dźwięki poranka, który nie poganiał nikogo i pozwalał każdemu zacząć dzień we własnym tempie. W salonie świeciły się małe lampki. Ich światło odbijało się w ozdobach i tworzyło na ścianach miękkie cienie. Wyglądały jak powolny taniec, który trwał tylko dla tych, którzy potrafili się na chwilę zatrzymać. Myszka Zuzia lubiła ten widok, bo zawsze przypominał jej, że nawet najmniejsze światełko potrafi rozjaśnić całe pomieszczenie.
Na stole stało przygotowane śniadanie. Wszystko było gotowe, ale nikogo nie było w jadalni. Myszka Zuzia wiedziała, że to właśnie takie chwile, zwyczajne, ciche i pełne bezpieczeństwa, zostają w pamięci najdłużej. Nawet jeśli wydają się bardzo proste. Zatrzymała się na moment i poczuła wdzięczność za dom, za bliskość, za to, że ten dzień mógł zacząć się właśnie tak. Ze spiżarni wyszła właśnie mama myszki Zuzi. Miała na rękach grube rękawice do pieczenia, tak duże, że wyglądały, jakby chciała nimi złapać jakiegoś jadowitego węża. Myszka Zuzia uśmiechnęła się na ten widok, bo rękawice zawsze wydawały jej się trochę śmieszne i zdecydowanie za wielkie. Zapach, który myszka czuła, to faktycznie było ciasto korzenne. Mama zawsze piekła je przed świętami, bo nic nie pachniało piękniej niż ciepłe, korzenne ciasto rozchodzące się po całym domu. Wiedziałam, szepnęła myszka Zuzia cicho, bardziej do siebie niż do kogoś innego, i podeszła bliżej. Mama uśmiechnęła się i postawiła blachę na stole, bardzo ostrożnie, jakby niosła coś naprawdę ważnego. A może właśnie tak było? Bo to ciasto było czymś więcej niż tylko wypiekiem. Było znakiem, że ten czas naprawdę się zaczyna. Jeszcze trochę i będzie gotowe, powiedziała mama spokojnym głosem. Ale już teraz pachnie, prawda? Myszka kiwnęła głową. Zapach był ciepły, słodki i aromatyczny. Wypełniał kuchnię i cały dom, a nawet wydawało się, że zostaje na chwilę w powietrzu, jakby nie chciał odchodzić. Myszka Zuzia usiadła przy stole i patrzyła, jak mama zdejmuje rękawice i układa je obok. Lubiła te chwile, kiedy nie trzeba było się spieszyć. Kiedy rozmowy były ciche, a wszystko działo się dokładnie tak, jak powinno. Bo są takie zapachy, które od razu przypominają magiczne chwile. Wystarczy jeden wdech, a po całym ciele i pomyślach rozlewa się ciepła fala dobroci. Jakby w środku zapalały się maleńkie iskierki, migoczące jak drobne igiełki światła, które sprawiają, że świat na moment staje się jaśniejszy. Zapach ciasta korzennego został w kuchni, ale teraz dzień wołał myszkę dalej.
Mama spojrzała w stronę okna i uśmiechnęła się lekko. Idealna pogoda na sanki, powiedziała spokojnie. Myszka Zuzia poczuła, jak w środku coś drgnęło. Dokładnie to samo uczucie, które pojawiało się zawsze wtedy, gdy wiedziała, że za chwilę wydarzy się coś miłego. Nie trzeba było nic planować ani długo rozmawiać. Wystarczyło spojrzenie i jedno zdanie. Chwilę później myszka Zuzia była już gotowa. Ciepłe ubrania, rękawki, czapka. Dom na moment wypełnił się ruchem i głośnym śmiechem. A potem drzwi zamknęły się za nimi miękko, zostawiając w środku zapach ciasta i światło lampek. Na zewnątrz czekał śnieg. Myszka Zuzia, jej starszy brat i tata szli radośnie. Z policzkami lekko czerwonymi od zimna ruszyli w stronę parku, gdzie niedaleko domu były małe górki. Nie były bardzo wysokie, ale idealne do zjeżdżania i zabawy. Droga do parku minęła im spokojnie. Tata ciągnął sanki, a myszka Zuzia z bratem co chwilę zamieniali się miejscami, raz idąc obok, raz siedząc i obserwując, jak świat przesuwa się powoli przed nimi. Śnieg skrzypiał pod butami, a powietrze było rześkie i czyste. Kiedy dotarli na górki, były tam już inne dzieci. Jedne zjeżdżały szybko, inne wolniej, a jeszcze inne wspinały się pod górę, zostawiając za sobą kręte ślady w śniegu. Po jakimś czasie zimno zaczęło delikatnie szczypać w palce, a policzki zrobiły się chłodne. To był znak, że pora wracać. Droga do domu była cicha. Powoli robiło się szaro. Tak to już jest w grudniu, że szybciej robi się ciemno, bo noc jest dłuższa od dnia. Ich dom witał z daleka, jasny, ciepły i pięknie ozdobiony. Kiedy wrócili do domu, ciepło otuliło ich od razu. Zimowe ubrania powoli znikały, a policzki jeszcze przez chwilę były chłodne. Zapach ciasta korzennego znów dał o sobie znać, ale myszka Zuzia wiedziała, że będzie musiała jeszcze trochę poczekać. Najpierw był obiad. Myszka Zuzia nie przepadała za warzywami. To nie było tak, że ich nie lubiła wcale, po prostu wolała, kiedy nie było ich widać.
Z mamą miała więc swoją małą umowę. Mama gotowała zupy, w których brokuły znikały tak dokładnie, że nie dało się ich odnaleźć, albo zapiekanki, które pod pysznym, ciągnącym się serem skrywały głęboko schowane marchewki. Myszka Zuzia zawsze się z tego śmiała. Mówiła, że jeśli nie widzi warzyw, to może je spokojnie zjeść. I było w tym coś prawdziwego, bo warzywa, nawet ukryte, dawały jej siłę i pomagały skupić się później w przedszkolu. Dzięki nim dzień był łatwiejszy. Przy stole wszyscy siedzieli blisko siebie. Było ciepło, spokojnie i domowo. Rozmowy toczyły się same, bez pośpiechu. Każdy opowiadał o czymś innym, a słowa mieszały się ze sobą jak zapachy w kuchni. Ktoś wspomniał o marzeniach. O tych małych i o tych trochę większych. O tym, co mogłoby przynieść radość i o tym, co mógłby przynieść ten, który przynosi prezenty. Myszka Zuzia słuchała uważnie. Jedni mówili z radością, inni z lekkim śmiechem, a jeszcze inni bardzo spokojnie. Każdy miał w głowie coś swojego. I wtedy w środku myszki Zuzi pojawiło się coś nowego. Najpierw bardzo cicho, jak cień myśli, która przyszła nieproszona. A jeśli tym razem nie dostanę tego, o czym tak bardzo marzę? Myszka Zuzia jadła dalej, ale jej myśli zaczęły wędrować gdzieś indziej. Wiedziała, że nie wszystko zawsze dzieje się dokładnie tak, jak się chce. Wiedziała to dobrze. A jednak serce na chwilę zrobiło się cięższe, jakby ktoś przywiązał do niego stos kamieni. Nikt tego nie zauważył. Na zewnątrz wszystko było w porządku. Ale w środku myszki Zuzi pojawił się niepokój. Taki, który cicho pytał. A jeśli ten, który przynosi prezenty, wybierze coś, co mi się nie spodoba? Rozmowy przy stole toczyły się dalej, ale myszka Zuzia słyszała je jakby z daleka. Słowa dochodziły do niej przytłumione, spokojne, a jednak myśli krążyły już gdzie indziej. W głowie pojawiały się obrazy, które nie chciały się ułożyć w całość. Jedna myśl przychodziła po drugiej.
Że ktoś może dostać dokładnie to, o czym marzy. Że ktoś inny dostanie coś zupełnie innego. Że czasem radość wygląda inaczej, niż się ją sobie wyobraża. Myszka Zuzia jadła dalej, ale coraz wolniej. Każdy kęs był jakby cięższy niż poprzedni. W środku pojawiło się uczucie, którego nie lubiła. Małe, ciche, ale uporczywe. Jakby coś delikatnie pukało od środka i nie chciało przestać. Spojrzała na stół, na dłonie bliskich, na spokojne twarze. Wszystko było takie jak zawsze, a jednak w jej środku coś się zmieniło. A jeśli ta myśl wróciła znowu? A jeśli tym razem się nie uda dostać wymarzonego prezentu pod choinką? Myszka Zuzia poczuła, że robi jej się trochę ciasno w klatce piersiowej. Nie bardzo, tylko troszeczkę. Tak, że trzeba było wziąć płytszy oddech. Tak, że radość sprzed chwili zrobiła się odległa. Nie lubiła tego uczucia. Wiedziała, że nie jest dobre, ale też wiedziała, że czasem przychodzi samo, bez pytania. Siedziała cicho, nie mówiąc nic. Bała się, że jeśli powie coś na głos, ta myśl stanie się jeszcze większa. Więc tylko siedziała i słuchała, jak rozmowy płyną dalej, a jej serce bije trochę szybciej niż zwykle. Gdzieś głęboko w środku pojawiło się pytanie, które nie miało jeszcze odpowiedzi. Myszka Zuzia miała wrażenie, że te myśli są jak ciężka chmurka. Nie taka zwykła, biała i miękka, tylko trochę szara i nisko wisząca. Taka, która nie pada deszczem, ale zasłania słońce i sprawia, że świat wydaje się mniej jasny. Chmurka krążyła tuż nad jej głową. Nie była wielka, ale wystarczająco blisko, żeby rzucać cień prosto do środka. Przez nią trudniej było się cieszyć, nawet jeśli wokół było dużo dobrych rzeczy. Myszka Zuzia wiedziała, że taka chmurka potrafi przyjść sama, bez zaproszenia. I że czasem wystarczy jedna myśl, żeby zrobiło się od niej ciężej w sercu.
Siedziała więc spokojnie, czując, jak ta chmurka powoli się zbiera. Jeszcze nie wiedziała, co z nią zrobić. Wiedziała tylko, że nie chce, żeby została z nią na długo. Nie próbowała jej od razu odganiać. Wiedziała, że czasem wystarczy ją po prostu zauważyć. I wtedy myszka Zuzia przypomniała sobie o swojej supermocy. O tym, że potrafi sprawić, by w środku jej duszy znów zrobiło się jasno i spokojnie. Delikatnie położyła obie rączki na swojej klatce piersiowej. Poczuła pod nimi ciepło. Swoje własne, bezpieczne ciepło. Zamknęła oczka i wzięła powolny, głęboki wdech. Taki, który zaczyna się w brzuszku i wędruje aż do samej góry, unosząc klatkę piersiową. Wypuszczając powietrze, robiła to jeszcze wolniej. I wtedy poczuła pierwsze iskierki. Były maleńkie i miękkie, jak drobne punkciki światła. Pojawiały się jedna po drugiej, rozbłyskując cicho w środku. Z każdą chwilą było ich coraz więcej. Iskierki zaczęły tańczyć i rozlewać się po całym ciałku myszki Zuzi, jak ciepła fala. Ciężka chmurka powoli zaczęła się oddalać. Nie zniknęła nagle, po prostu przestała być taka bliska. Światło z wnętrza myszki Zuzi było spokojne, ale silne. Wystarczająco silne, żeby znów zrobić miejsce na spokój. Z każdym oddechem robiło się lżej. Serce biło wolniej. Myśli przestawały pędzić i zaczęły układać się jedna obok drugiej. W środku znów pojawiło się uczucie, które myszka Zuzia znała bardzo dobrze. Spokój, radość, bezpieczeństwo. Myszka Zuzia uśmiechnęła się lekko. Wiedziała, że jej supermoc zawsze jest przy niej i że może po nią sięgnąć, kiedy tylko tego potrzebuje. Każdy z nas ma ją w sobie. Po obiedzie dzień zwolnił jeszcze bardziej. Wszyscy usiedli razem na kanapie i wyjęli planszową grę, którą cała rodzina bardzo lubiła. Na stole w końcu pojawiło się też ciasto korzenne. Pachniało dokładnie tak, jak powinno. Ciepło, słodko i trochę magicznie.
Myszka Zuzia jadła je powoli, delektując się każdym kęsem, a potem przyszła pora na kakao. Ciepłe, z piankami, które najpierw unosiły się na powierzchni, a potem powoli znikały. Ten dzień był cudowny, aż do samego końca. Później była jeszcze kąpiel. Ciepła woda, cisza i poziomkowy zapach piany w wannie. W jednej chwili przenosząc się jakby ze wspomnień minionego dnia, piżamka znów była miękka, a światło w pokoju przygaszone dokładnie tak, jak na początku opowieści. I tak myszka Zuzia znalazła się tam, gdzie była na samym początku. Leżała już w swoim łóżeczku, przykryta kołderką, z umytymi zębami i zamkniętymi oczkami. Mama nachyliła się jeszcze na chwilę, poprawiła kołderkę i pogładziła myszkę Zuzę po głowie. W pokoju było cicho i bezpiecznie. Ciekawe, co przyniesie jutrzejszy dzień, wyszeptała myszka Zuzia tak cicho, jakby nie chciała obudzić snu. Mama uśmiechnęła się lekko, a myszka Zuzia wzięła jeszcze jeden powolny oddech. Poczuła spokój. Poczuła bezpieczeństwo.
A potem pozwoliła, żeby sen przyszedł sam.